Dzisiaj cały dzień no jakby poświęcony jest Pawłowi. Widzę posty moich kolegów, koleżanek na Facebooku. Wszyscy piszą tak. Ja dzisiaj byłam na sali, ja dzisiaj byłem na sali i ja też dzisiaj byłam na sali. I mogłam założyć ten łańcuch, mogłam orzekać, mogłam komuś pomóc, a Paweł tego nie może. Od roku. Rok temu Paweł został zawieszony, zabrano mu 40% wynagrodzenia i też słychać były takie głosy, to będzie się mógł bronić w postępowaniu. Wiecie, co się wydarzyło od tego czasu? Jakie zostały podjęte kroki w jego sprawie? Jakie czynności? Żadne. Paweł przez rok jest zawieszony i w jego sprawie się nic nie dzieje. Kompletnie nic. Także to tak właśnie o to chodzi. To tak ma trwać. Tak samo w przypadku Igora Tulei, tak samo w przypadku Beaty Morawiec. Chodzi o to, żeby wyeliminować tych, którzy się nie boją i o to, żeby zastraszyć tych mniej odważnych. Ale to się nie uda. Z takimi ludźmi jak państwo, z tymi wolnymi ludźmi, między innymi z Opola. Dzisiaj też Paweł otrzymał piękne wsparcie w Olsztynie i ze strony sędziów, i ze strony innych prawników, i nawet prokuratora oraz obywateli. To się po prostu nie uda. Tylko po prostu musimy konsekwentnie protestować. I będziemy tu stać, aż ci sędziowie, którzy zostali zawieszeni, zostaną w końcu odwieszeni. Także nie będziecie szli sami. Paweł, nie będziesz szedł sam. Dziękuję. A propos właśnie tych prokuratorów przeniesionych. Jest taka akcja, również na Facebooku to widać, ja jeszcze tego nie zdążyłam zrobić, ale na pewno w przyszłym tygodniu zrobię, bo już mam kartki. Piszmy kartki do tych prokuratorów, którzy zostali przeniesieni. Adresy są i na stronie Lex Super Omnia, i na stronie Iustitii. To daje też na stronie KOD-u, tak? To daje ogromne wsparcie. Naprawdę mogłoby się wydawać, że to jest nic, ale to daje ogromne wsparcie. Także piszmy kartki.
Tak, bardzo zachęcam. Ja też już mam kartki. Wiele osób już od nas wysłało. Też ta akcja jest rozpropagowana na stronach KOD-u, jak wiecie, więc tam są adresy, na które można pisać i piszmy. Ja też dzisiaj w rocznicę napiszę oprócz kartek do prokuratorów również do Pawła Juszczyszyna z wyrazami wsparcia.
Ale z tym Pawłem to uważaj, bo wiesz, jego prezesem jest Maciej Nawacki, który może tę kartkę podrzeć po prostu.
To trzeba będzie pocztą pantoflową. Tak, on już nie jedną kartkę podarł.
No, podarł uchwałę.
Dokładnie, tak.
Darcie ma we krwi.
Tak.
<laughs> Nawacki.
No ale to jest kariera dobrozmianowa, która przeminie. Mam nadzieję, jak tylko uda nam się z powrotem wrócić do normalności.